Zanim ten maluch pójdzie do szkoły, jeszcze parę lat upłynie, ale czas szybko leci. Nim się obejrzymy, i oni pójdą na pierwszą lekcję. Tymczasem powiększyli grono warszawiaków. Jak wynika z ostatnich informacji Miejskiego Urzędu Statystycznego, w trzecim kwartale bieżącego roku urodziło się 500 dzieci, niewiele. W sumie jest nas 1 322 000 osób. Panie w dalszym ciągu zachowują przewagę liczbową. Panów jest 611 tysięcy. Jak wynika z dalszych danych urzędu, pomyślnie przebiega realizacja zadań planowych w warszawskim przemyśle uspołecznionym. W czasie 10 miesięcy roczne zadania zostały wykonane prawie w 83%. W porównaniu z rokiem ubiegłym nastąpił wzrost produkcji globalnej o ponad 12%. Wynik uzyskany został głównie dzięki wzrostowi wydajności pracy. Sądząc z dotychczasowych rezultatów, warszawskie zakłady przemysłowe plan roczny wykonają z nadwyżką. Sądzimy, że dodatkowe efekty przyniesie konkurs Oszczędność, Obowiązkowość, Organizacja. Już 100 zakładów zabiega o palmę pierwszeństwa. Przypominamy, że konkurs trwa do końca marca przyszłego roku. Zgłoszenia przyjmuje Wojewódzka Komisja Związków Zawodowych. W okresie 10 miesięcy bieżącego roku budowlani przekazali lokatorom 7,5 tysiąca mieszkań, 24 tysiące izb. W październiku oddano dwa budynki mieszkalne o 335 mieszkaniach oraz 4 lokale handlowe, 3 usługowe, 2 gastronomiczne i jedną aptekę. Ale najtrudniejsze chwile dopiero przed budowlanymi. Pogoda z każdym dniem coraz bardziej kapryśna, co znacznie pogarsza warunki pracy. Ale, jak zapewniają pracownicy, nie zawiodą oczekujących na mieszkania. Plan zostanie zrealizowany. Przewidziane na ten rok domy oddadzą w terminie.